Małopolska Telewizja IMAV i Rada Uczelniana Samorządu Studenckiego Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnowie zorganizowały turniej piłki nożnej. Celem była zbiórka pieniędzy w ramach akcji pomocy dla Adasia Skrzypka. Chłopiec choruje na rdzeniowy zanik mięśni.
Forma kolegów bardzo dobra. Ja pełnię dzisiaj rolę coacha. Nie chcę im wchodzić w paradę, bo świetnie się sprawują. Nie jest to łatwa gra. Nie jest łatwa gra, ponieważ przeciwnicy są godni. Myślę sobie, że imav i radni są faworytami całego turnieju.
My na co dzień gramy na znacznie mniejszym boisku, bo kopiemy regularnie w poniedziałki w gałę. I to robi robotę, że tutaj braki kondycyjne, a tutaj pozostałe drużyny są bardzo wybiegane i też nieźle radzą sobie po prostu z piłką.
Dzisiaj słabo, ale podeszliśmy do tego typowo amatorsko. Pierwsze parę meczów w jednym składzie. Gdzieś tam możemy się tym zasłaniać. Najważniejszy jest cel. Zbieramy dla chorego Adasia. Może publiki nie ma jak na meczu żużlowym, ale najważniejsze są te nawet parę groszy, które uda nam się dzisiaj zagrać przy okazji gdzieś tam tego sportowej rywalizacji.
W zasadzie rozstrzygającym był trzeci mecz, w którym wygraliśmy dość znacząco i to nas chyba trochę uskrzydliło, ponieważ kolejny mecz z teatrem miał być to mecz przyjaźni, ale niestety walka o punkty była straszna i jednoznaczna. I ten mecz także przyniósł nam zwycięstwo. Sympatyzuję od samego początku. Jestem tutaj na każdym turnieju organizowanym przez imav. W związku z tym po sąsiedzku i ponieważ często nasze drogi splatają się, to gramy razem w jednej telewizji.
Mamy chłopaków z Młodzieżowej Rady Miasta, także myślę, że ta formuła się sprawdzi, że trochę młodzieży, trochę mamy kontuzji, bo Kaziu Żurowski jest kontuzjowany, brat Gancarz też jakieś tam ma dolegliwości, także ten skład jest niepełny, ale Młodzieżowa Rada Miasta nam go wypełnia w sposób doskonały. Tutaj jest turniej przyjaźni, tutaj nie ma żadnego napinania się, jest bardzo fajna atmosfera i myślę, że to jest najważniejsze w tym wszystkim.
W turnieju zwyciężyli radni miasta Tarnowa, którzy pokonali w finale ekipę Czakram BRC. Trzecie miejsce wywalczyła nasza telewizyjna drużyna. Dochód z całej imprezy zostanie w całości przekazany na rzecz Adasia. Tańczyli zumbę i zbierali pieniądze dla Adasia. To kolejne wydarzenie, którego celem jest wsparcie finansowe rodziny Adasia Skrzypka.
W związku z tym, że leczenie jest drogie, jest za granicą, zbieramy dla Adasia pieniążki i każdy, kto tylko miał ochotę i lubi tańczyć albo chciał po prostu wesprzeć, mógł tutaj przyjść i razem z nami wesprzeć Adasia.
Na pierwszym miejscu pomagamy i przy okazji się super bawimy. Naprawdę jest gorąca atmosfera, także kto nie przyszedł, niech żałuje.
Frekwencja nam dopisała, tak, jesteśmy bardzo zadowoleni z frekwencji. Okazało się, że ludzie w Tarnowie bardzo lubią pomagać, chętnie pomagają i bardzo dużo osób przyszło.
Tutaj jednak osoby przychodzące na maraton przychodzą stricte na maraton zumbowy i wiedzą, co to jest, wiedzą, jak tańczyć.
Puszki są ciężkie, niektóre nominały są naprawdę bardzo duże, także wszystkim bardzo dziękujemy, bo myślę, że to będzie bardzo duża pomoc.